Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mamy szóstego września, dzień referendum, dlatego spotykam się z panem europosłem Michałem Marusikiem, żeby co nieco porozmawiać odnośnie właśnie tego referendum zorganizowanego jeszcze przez pana prezydenta Bronisława Komorowskiego. Stąd takie pierwsze moje pytanie do pana europosła. Jak pan europoseł ogólnie podchodzi do tego referendum? Czy pytania będące częścią składową tego referendum są zasadne i czy Polakom rzeczywiście leży na sercu tematyka, która będzie podejmowana?
No na pewno akurat te pytania nie są zasadne i nawet nie wiadomo, o co w nich chodzi, nie będą miały żadnego wpływu. Jeżeli będą chcieli nam zafundować jednomandatowe okręgi, to nam zafundują. I mogą, może to być pomysł zrealizowany na dziesięć różnych sposobów. Może być lepszy, może być gorszy sposób wyłaniania władzy. My chcemy mieć dobrą władzę. To, to wcale nie, nie jest tak, że jakość władzy zależy tylko od tego, w jaki sposób ta władza jest wyłaniana. Bo nam się wydaje, a w każdym razie zwolennikom Jowów wydaje się, że jeśli sposób wyłaniania władzy zmienimy akurat na Jowy, to nagle ta władza zacznie być lepsza, zacznie być nam bardziej przychylna. Absolutnie nie, ja kompletnie w to nie wierzę. Zresztą to się nie potwierdza, to już w wielu przypadkach w świecie testowane, sprawdzane i wystarczy skorzystać z cudzych doświadczeń. Bardzo często jest władza, władza funkcjonuje przy bardzo małym udziale społeczeństwa i jest bardzo dobra. A bardzo często jest władza stricte demokratyczna, dokładnie zgodna z wolą ludu i jest władzą dramatycznie złą. Więc to nie, nie w tym problem. Nie w tym problem. Powinniśmy mieć dobrą władzę, a ta dyskusja o Jowach, no kto był zainteresowany, to już zdążył w internecie poczytać, poszukać i mniej więcej wie, o co chodzi. Ci, którzy nie są zainteresowani, i tak machną ręką i w ogóle na to nie pójdą, bo ich to nie interesuje. I ten pomysł przejdzie do historii szybciej niż się pojawił, nie będzie z tego nic. By, byłyby, byłyby jakieś efekty, gdyby tematami referendalnymi były mniej więcej takie tematy, jakie zaproponował obecny prezydent Duda, bo to są bardziej nośne społecznie i bardziej doniosłe społecznie oraz merytorycznie jaśniejsze by były odpowiedzi, bardziej zobowiązujące posłów i senatorów do czegoś tam. Więc to było, miałoby to jakiś sens. To referendum, które w tej chwili się odbywa, żadnego sensu nie ma. Machną ręką wszyscy, nie będą nawet wspominać, niczego to nie zmieni.
W takim razie, wracając także do tematu Referendum i pytań referendalnych, które zaproponował prezydent Duda, czy te odrzucenie pomysłu referendum przez senatorów, głównie właśnie Platformy Obywatelskiej, jest takim znakiem, że rzeczywiście senatorowie zgadzają się tylko z pomysłami jednej partii, jednego kandydata. Tu mam na myśli prezydenta Komorowskiego, gdzie na pomysł referendum prezydenta Bronisława Komorowskiego zgodzili się bez problemu, a teraz z tymi pomysłami prezydenta Dudy nie. Czy, czy to rzeczywiście jest cały czas to powiązanie mimo wszystko partyjne?
Jest, to znaczy jest, jest to powiązanie partyjne w tym sensie, że partie polityczne u nas są pewnym teatrem dla gawiedzi. Ludziom ma się wydawać, że w parlamencie toczy się spór między yy, partią rządzącą i partią opozycyjną. To jest, to jest pewnego rodzaju iluzja, tam się żaden spór nie toczy. Ale żeby sprawić takie wrażenie, to trzeba podrzucić kilka tematów, a najlepiej takie tematy, które są dla rządzących niezbyt wygodne, żeby w dobrym świetle pokazać opozycję. Przecież ci, którzy dzisiaj są opozycją, oni mieli rządy i mogli to zmienić. Mogli to wszystko w jednym głosowaniu pozmieniać i nic takiego nie zrobili. Więc to jest pewien teatrzyk iluzji. I tymi iluzjami grają. Oczywiście lepiej by było, gdyby znaleźli się pod presją społeczną. Lepiej by było, gdyby kilka, czy jedno, czy kilka referendów było rozpisane w takich właśnie sprawach. Bo przestaliby, nawet jeśli udają, nie wierzę, żeby przestali udawać, nawet jeśli udają te swoje postawy, to zaczęłyby one być dla nich zobowiązujące i musieliby pójść na rozstrzygnięcia zgodne z oczekiwaniami społecznymi. Gdyby w referendum choćby tych sześciolatków, gdyby było jasne, że udział jest masowy i masowo ludzie nie chcą, żeby tak młode dzieci zabierać do szkół, to musieliby rządzący jakoś ulec tej presji społecznej. Byłoby to dobre. Aczkolwiek uważam, że i to zaproponowane, te tematy zaproponowane przez Dudę też są tematami nie największej doniosłości, bo mamy choćby takie tematy jak ZUS, który jest w ogóle kamieniem u szyi całego państwa. Cała nędza w Polsce to, to bierze się głównie z tego, że ZUS się nie bilansuje, idą tam gigantyczne pieniądze i są marnowane i to jeszcze pogarsza sytuację nie dość, że ten stan zusu, tylko pogarszająca się sytuacja tego zusu, że coraz więcej trzeba jeszcze z podatków dopłacać do tego i za to się nikt nie bierze. To jest może mniejsza doniosłość. Reforma służby zdrowia jest bardzo dotkliwa dla ludzi i też powinna by, była być tematem jakiegoś referendum zrozumiałego.
Więc gdyby tego typu referenda były mechanizmem oddziaływania ludu na władzę, to jeszcze byłbym za. Natomiast to referendum, z którym teraz mamy do czynienia, nie ma żadnego wpływu na władzę. Władcy zrobią sobie z nami co zechcą, a te tematy nie mają kompletnie żadnego znaczenia.
I teraz takie pytanie, powiedzmy na koniec. Pewne sondaże i, i uwarunkowania wskazują na to, że dzisiejsze referendum, oprócz tego, że na pytania większości obywatele odpowiedzą tak, jakby sobie to wyobrażał, powiedzmy, Paweł Kukiz, będzie cieszyło się bardzo niską frekwencją. Czy w związku z tym e, sytuacja, gdzie referendum przez media zostanie uznane za nieudane przez to, że właśnie ta niska frekwencja e, będzie, czy, czy to wpłynie na e, możliwość niskiego wyniku także Pawła Kukiza? Czy to może sprawić, że, że jego wynik się jeszcze obniży lub też czy, czy może sprawić, że się ob-, podwyższy, jeśli rzeczywiście mm, zostanie to ujęte jako sukces, że obywatele zgodzili się z tymi pytaniami?
Mhm. No przecież jeżeli Kukiz utrzymywał od początku swojej kampanii prezydenckiej, utrzymuje teraz yy, bardzo, bardzo sztywno trzyma się takiego pomysłu, że żaden program polityczny, żaden program polityczny. No to jest żałosne, to jest śmieszne i głupie oczywiście, bo nie można reformować kraju, nie wiedząc, w którą stronę chce się pójść. To jest, to jest śmieszne. Ale on zamiast programu politycznego rzucił jakieś hasło. No i akurat było to hasło Jowów. I to hasło chwyciło i próbował, utrzymując popularność jakiegoś tematu zastępczego, utrzymać entuzjazm ludzi. Dało się ten entuzjazm z trudem dociągnąć do teraz, ale z wielkim trudem i on już wyparował prawie. A po referendum już tego entuzjazmu nie będzie w ogóle, więc sądzę, że poparcie społeczne i takie zafascynowanie zjawiskiem Kukiz minie i ludzie zracjonalizują swój ogląd sytuacji i zaczną się zastanawiać, o co chodzi temu Kukizowi i co z tego ma wyniknąć. No otóż jemu o nic nie chodzi, on tylko próbował zagospodarować żywioł społeczny, czyli próbował grać na emocjach ludzi. Jak emocje minęły, to okazuje się, że jak nie ma pomysłu i nie ma programu, to nie ma po co na to głosować. Może to być osobisty dramat Pawła Kukiza, ale gorszą sprawą jest to, że będzie uczucie zawodu milionów ludzi, którzy pokładali w tym projekcie jakieś nadzieje. Bo naprawdę miliony ludzi bardzo poważnie potraktowało przedsięwzięcie Kukiz, że skoro wszyscy niezadowoleni z aktualnego stanu rzeczy chcą się przypisać pod jakiś jeden sztandar i wspólnym frontem zmienić sytuację, taką równowagę w parlamencie, i jeżeli to zawiodło, to znaczy, że straciliśmy kolejny sezon polityczny. Czyli kolejne wybory są na marne, są na nic, niczego nie zmienią, trzeba czekać na następne, będziemy tkwić w takiej bryndzy i w takiej nędzy, w jakiej tkwiliśmy dotychczas. Szkoda, czas zmarnowany, oby ta kadencja, jeżeli niczego nie zmieni, oby okazała się bardzo krótka i żeby następne wybory już nie były takie, że wszystko jedno, jaki program. Jeżeli mamy sytuację w kraju złą, to musimy stworzyć jako alternatywę bardzo dokładnie i jasno zdefiniowany projekt zmian. I dlatego my mówimy, że opozycja przeciwko aktualnym rządom lewicowym musi być stricto prawicowa. I takich organizacji poza parlamentem istnieje bardzo dużo i ja wierzę, że one się odbudują jako pewien wspólny front i wspólny duch i jakoś zagramy. Przypuszczam, że już nie w tych wyborach, ale skutecznie zagramy w następnych, żeby tą lewicę rządzącą usunąć i już wiedząc dokładnie, w jakim kierunku należy zreformować ustrój państwa polskiego.
Dziękuję w takim razie bardzo serdecznie panu europosłowi i zapraszam do oglądania przyszłych filmów.
Dziękuję.